Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Minuty Izy Klementynowskiej. Jest to opowieść o starzeniu się, o różnorodnych sposobach doświadczania i przeżywania starości. Mamy tu bardzo zróżnicowane obrazy. Z jednej strony mamy staruszków, którzy bardzo przeżywają samotność, kiszą się w tym własnym swoim sosie udręki, poczucia samotności, odrzucenia, a z drugiej strony mamy osoby, które są bardzo aktywne, zaangażowane społecznie. Widzimy też, jak na starość, na to, w jaki sposób doświadczamy jej, wpływa to, jak przez całe życie budowaliśmy różnorodne relacje ze społeczeństwem, z otoczeniem, z bliskimi. Jest to bardzo interesująca, poruszająca książka. Mamy tutaj tematy z jednej strony biedy, choroby, niepełnosprawności, ale też pojawia się bardzo ważny temat eutanazji. Świetna publikacja, polecam i do zobaczenia.